Witam Nygustwo serdecznie w drugim odcineczku z serii DEAGLEM do Globuska. Zwycięstwo, remis. Dwa razy trafiliśmy na tego samego gościa, raz zabraliśmy zwycięstwo. Nuke'a nam dało nas koleżka pod poprzednim odcinkiem pisał, że Nuke to najlepsza mapa do tego typu challenge'u. Zobaczymy, czy nas oszukał, czy nie. Lepsi! No, za głośno gierkę, dlatego. <laughs> Ale ten, ten dostał taką torbę, że sam byłem w szoku. No ale trzeba biegać, tak? Tamtą taką torpedę dostał na ten pysk pusty. <sighs> No nie, no i ten szczur musi na plecy przyjść, tak? Ja pierdola. Aj! Low probably. O, to G G, G G jest. Sniper Elite. Chciałem złapać kąt i mu dupnąć, no ale niestety mogłem puścić spraya z tego digla, może by się udało. Ciekawe ile dostał. dwanaście H P miał. Ciężary, ciężary. Lubisz skiny? Wszyscy lubią. Dlatego zapraszam Cię serdecznie, braciak, na C S G O Skins, na którym masz mnóstwo skrzynek, cykliczne eventy oraz stronka dba nawet o to, żeby content z gierki znajdował się na stronie. Możesz sobie właśnie otwierać akurat zbrojownię, która jest dostępna w grze i skrzynki prosto z gierki. Oprócz tego masz darmowe skrzynki, których możesz otwierać nawet do trzech dziennie. Strona oferuje mnóstwo sposobów płatności, skiny, nawet PaySafeCard, a z moim kodem DamcioZD masz dziesięć procent do wpłaty i darmowe dwa złote i dziesięć groszy dla nowych użytkowników. Możesz sobie otwierać skrzyneczki albo brać udział w bitwie. Co my sobie dzisiaj otworzymy? Polujemy dalej na rękawiczki. Dokładnie chodzi mi o te, aby pasowały nam do nożyka. Dzisiaj może dwie otworzymy, bo takim tempem to nie, nie dojdzie nam. Może, nie, zrobimy tak. Otwarcie i bitwa. I znowu transporty. Nie, nawet do transportów nie doleciało. Idziemy na bitwę. I robimy bitwę, tak, na czterech. Underdog. Zobaczmy, co się wydarzy się. Daj panie ten, no dwa razy się pojawił, to nie może być przypadek. Yy, my wygraliśmy. I wpadło, kurwa, no troszkę pieniążką wpadło, no ale cztery szanse i na cztery szanse nie wpadły nam te, co chcieliśmy, nie? Wszystkie po pięćset w górę, no ja P D, no ale ważne, dobrze, że zarobas chociaż, nie? A to truchło jest, ja myślę, że to chłop!
No, wybierzemy sobie. Kulę, bo kula daje fulla. <laughs> Hahaha, mówiłem? Poczuty już byłem! Snajper! Ja nawet nie wiedziałem, że on tu jest. Dobra, zobaczmy snajpera, czy tym razem ukąsi. Uuu, dobra. Dobre, dobre, dobre fliszki tu siadają, no. Ta mapa. Powiem ci, koleżko, z komentarzy, jeżeli tutaj wróciłeś, to dużo przestrzeni ma takich ciasnych. Do pikowania również. Spróbujemy zrobić tak, że nasz otworzy drzwi, żeby się odwrócił. No zrób coś tam. No przy drzwiach z lewej go nie ma, bo by go widział. Gdzieś musi tu być, tu gdzieś. O! <laughs> No ten nasz snajper to... Dostał. Nie no, biega z tym P M-em. Ja pierdzie, no już myślałem, że mnie ubije, nie? Bo tak biegała ta świnia. Ale Damian głowy, no ale na pistolkach jest ciężko w te głowy nadupcać. Panika gaming. <laughs> Dobra, zobaczymy nieco więcej agresji. Proste. Trzeba bardziej polować na tamtego, tego o. On se lubi w dół, do długich pójść. Przejebiemy tą rundę przeze mnie. Jak dobrze. Będzie zwycięstwo? Aj! Nie, tam jakbym mu dał tam ze skoku, to było dobre. A nie było. Awans raczej nie było. Oj, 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 awansik, dzięki. Czyli dopisujemy, zielono jest u nas cały czas. trzynaście, zjechaliśmy, było piętnaście, dwa razy to trzynaście. Coraz ciężej, coraz ciężej. Hero, o. Czujecie? <laughs> Yes, yes, of course. Pa, pa, pa. O, o, uuu, yeah, you are D M G, yeah. Nie ma cheaterów, W A C trzy tysiące pięćset siedemdziesiąt osiem. Zaczyna wykrywać spinbota. Dawaj, dawaj, brachu, pokaż. Wow. Wow. Chyba mamy jakiegoś dobrego grajka w teamie. Nikogo nie ukąsimy. Ale jedzie, ty. Ja pidinie.
Czemu oni... Oni kewa nie kupują, czy co, że ich na strzała ściąga w ciało? Jedzie tam. Wiedziałeś, że donice się palą? Jo. Ja P D, ale tu... Darek, odkryłeś Amerykę. Czy będzie jeszcze jakiś inny? O nie, skinki ma, <laughs> rękawiczki ma dosyć drogie. Chyba clearka, hej. Dobra, jak ma dobry ten kinki, to chyba umie grać. O, ale ta mapa jest dziwna. U. After Deagle. Ogólnie to mi się pojebało, myślałem, że gram po C D, nie? Ale fart z tym flashem. To bity chuj. O! Wychyli jeszcze raz. Ale mam... Jakie to są timingi obsrane, nie? Dobra, to pochwaliłem mojego, na razie ukąsić nie może, se piszę z kumplem, kurwa, na randce są, Tinderka se założyli. No nie da się, no. Robię co mogę, biegam, skaczę, latam, pływam, zawsze mnie obejdzie, nie? Masz kałacha, najebi. No nie, no! Który raz już tak ginę? No co mój robi tam robi, że zero info, nic nie wiadomo o tym chłopie drugim, nie? No masz takie skiny, no we, no coś zabij, kuźwa. Nie będzie defował. Mhm. On jeszcze nie ubił nikogo, kumpel! Knypę drogą, nie ma rękawiczek. No ale przynajmniej coś tam se strzelam, nie? Unlock, unlock, o. No, to byłby fail serii chyba, nie? <laughs> Na łeb. Coś cool. Ciężary są, skacze taka dziwka, <laughs> nie? Nie da się gubić. Nie, masz tu kurwa tego. Co, nie wiem, co ty kupujesz. Tu, tu, coming, coming to me. City, city.
One is low.
Nie, no po co te smoki? Tyk, na fajet, to są fajeczki czy wykołaczki do uszu? Ani to, ani to. Unlock. Aha.
Mogę dać mu heada, ale nie dałem. Kuźwa, gdzie on wyparował do chuja pana? I chuj. Oni plantują na raz wszystko, no ja pierdzielę. I taką cesarzową możesz wygrać, bratku, używając mojego kodu damcio z... Gdzie oni kurwa są? Tu jest jeden, a drugi? Co? Szybka zmiana lokalizacji. Dobra, jest! Widzisz, trzeba dać główkę od razu tu, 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 w drugą stronę mapy, jak tam wiedziemy, wiedzieliśmy, że tam jest dwóch. Nice, bombardę. Dobra, może będzie remisik.
One more. Very low.
Mamy to, nie ma porażki, jest? Good job.
Good job.
siedemnaście, czyli odrobiliśmy te dwa z poprzedniej, cały czas mamy średnią piętnaście, jest git, jest git. To to były za rank... A, bo my trzy mecze zagraliśmy. Aha, i w każdym meczu jesteśmy awans.